Oto 10 błędów na stronach internetowych, które zauważam w audytowanych firmach. Te błędy mogą kosztować klientów, bo popatrz, masz stronę internetową, ale być może ona nie przynosi oczekiwanych wyników. Sprawdź, czy przypadkiem nie popełniasz któregoś z tych 10 błędów. Po pierwsze, powolne ładowanie. Klienci nie lubią czekać. Po drugie, brak responsywności. Strona musi działać na każdym urządzeniu. Sprawdź to. Po trzecie, skomplikowana nawigacja. Użytkownicy muszą łatwo znaleźć to, czego szukają. Po czwarte, słaba jakość treści. Treści muszą być wartościowe i angażujące. Po piąte, call to action. Wyraźne wezwanie do działania jest kluczowe, aby ludzie wiedzieli, co mają robić. Kolejna rzecz to zbyt wiele reklam. Nadmierne reklamy i ciągła sprzedaż to zniechęca użytkowników bez dawania wartości. Niska jakość grafik, również jakieś rozpikselowane rzeczy będą działały na niekorzyść. Zdjęcia i grafiki muszą być profesjonalne, ze stoków raczej rezygnujemy. Problemy z bezpieczeństwem, brak certyfikatu SSL odstrasza klientów czerwonym napisem, że strona jest zagrożona. Niedostosowanie do SEO, no to wyklucza cię z wyszukiwarek. Brak analityki powoduje, że jedziesz na ślepo i nie wiesz, jak szybko, jak daleko, nic nie mierzysz, to nic nie sprawdzasz, nie wyciągasz wniosków, to bardzo trudne. Więc jeżeli widzisz te problemy, które przed chwilą omówiłem na swojej stronie internetowej, na waszym portalu, to jak najszybciej skontaktuj się z WBIZNES po bezpłatną wycenę i zmodernizujemy waszą stronę internetową, aby odzyskać klientów.